To historia o tym, jak pięć lat ciężkiej pracy zostało skradzione w jednej chwili. To opowieść o arogancji, zdradzie w świecie akademickim i ostatecznej cenie, jaką płaci się za oszustwo. Zobaczcie, jak precyzyjnie zaplanowana zemsta potrafi zniszczyć reputację zbudowaną na kłamstwach. Zanim zaczniemy tę niesamowitą historię, nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanału i dać nam znać w komentarzach, skąd słuchasz tej historii. Nazywam się Elżbieta Nowak i przez ostatnie pięć lat moje życie kręciło się wokół jednego tematu – polimerów ciekłokrystalicznych i ich zastosowania w nowej generacji paneli słonecznych. Brzmi skomplikowanie? Bo takie było. Moje małe wynajęte mieszkanie na warszawskiej Woli cuchnęło chemikaliami, zimną kawą i desperacją. Każdy tramwaj numer dwadzieścia dwa, którym jechałam na kampus Uniwersytetu Warszawskiego na krakowskim Przedmieściu, wydawał się odliczać dni do mojej obrony doktorskiej. Przez pięć lat oddychałam tym projektem. Żyłam dla wykresów, symulacji i sporadycznych, przełomowych wyników w laboratorium o trzeciej nad ranem. Moim promotorem był profesor Marek Czerwiński. W świecie polskiej nauki Czerwiński był bogiem. Charyzmatyczny, publikujący w międzynarodowych czasopismach, zawsze w idealnie skrojonym garniturze, nawet na wykładzie o ósmej rano. Mówił płynnie po angielsku i niemiecku, a jego nazwisko otwierało drzwi do grantów, które dla reszty z nas były zamknięte na głucho. Kiedy zgodził się zostać moim promotorem, czułam, jakbym wygrała na loterii. Moi rodzice z małego miasteczka pod Łodzią pękali z dumy. Ela będzie wielką panią profesor, powtarzała matka sąsiadkom. Ale Bóg szybko pokazał swoje prawdziwe oblicze. Dla świata Czerwiński był geniuszem. Dla swoich doktorantów był tyranem. Praca z nim nie była współpracą. Była to walka o przetrwanie. Nasze spotkania, jeśli w ogóle do nich dochodziło, były krótkie i brutalne. Traktował nas jak asystentów, nie naukowców, nie kolegów, ale jak osoby do przynoszenia kawy i przepisywania jego notatek. Jego ulubionym zwrotem było: Pani Elżbieto, to jest co najwyżej adekwatne. Sześć miesięcy temu, rok przed planowaną obroną, poczułam pierwszy chłód podejrzeń. Mieliśmy koleżankę na wydziale, Agatę. Niezwykle zdolna, pracowała nad czymś związanym ze sztuczną inteligencją w diagnostyce medycznej. Czerwiński był również jej promotorem. Pewnego dnia Agata zniknęła. Po prostu. Jej biurko było puste. Telefon milczał. Kiedy zapytałam Czerwińskiego, co się z nią stało, machnął ręką z irytacją. Problemy osobiste pani Elu. Zrezygnowała. Nie udźwignęła presji. Szkoda, miała potencjał. Dwa Miesiące później zobaczyłam artykuł w Nature Medicine, podpisany wyłącznie przez profesora Marka Czerwińskiego. Opisywał przełomową metodę diagnostyczną, łudząco podobną do tego, nad czym pracowała Agata. Wtedy zrozumiałam. Presja, którą Agata rzekomo nie udźwignęła, miała na imię Marek. Od tamtej pory pracowałam w paranoi. Zaczęłam robić kopie zapasowe moich danych na zaszyfrowanych dyskach, które trzymałam w skrytce bankowej. Każdego e-maila, którego wysyłałam do Czerwińskiego, drukowałam i chowałam. Pracowałam w dwóch laboratoriach, jednym na uczelni i drugim, małym, wynajętym za ostatnie oszczędności miejscu, gdzie weryfikowałam kluczowe etapy moich badań. Wiedziałam, że to, co odkryłam, jest znaczące. Moja metoda mogła zwiększyć wydajność paneli słonecznych o piętnaście procent. To była rewolucja. I wiedziałam, że Czerwiński będzie chciał mi ją ukraść. Nadszedł czas oddania ostatecznej wersji pracy. Dwa tygodnie przed terminem. Wezwał mnie do swojego gabinetu. Gabinet był ogromny, wyłożony starymi dębowymi regałami, które kontrastowały z jego nowoczesnym, szklanym biurkiem. Pachniało kurzem, drogą wodą kolońską i czymś kwaśnym, czego nigdy nie potrafiłam zidentyfikować. Więc Elżbieto, zaczął nawet na mnie nie patrząc, przeglądając jakąś niemieckojęzyczną publikację. Skończyłaś? Tak, panie profesorze. Położyłam wydrukowaną, oprawioną pracę na jego biurku. Ważyła chyba z pięć kilo, pięć lat mojego życia. Uniósł wzrok. Jego oczy były zimne, niebieskie jak lód na Wiśle w styczniu. Daj mi to. Wziął pracę i zaczął ją kartkować. Nie czytał. Po prostu przewracał strony z pogardliwym prychnięciem. Zatrzymał się gdzieś w połowie, przy moich kluczowych danych. Patrzył na wykresy przez może dziesięć sekund. To wszystko? Zapytał. Tak, profesorze. Symulacje są potwierdzone. To jest słabe. Przerwał mi. To jest medytoczne. Spodziewałem się więcej po kimś, kto zajął mi tyle czasu. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Ale, panie profesorze, wyniki są przełomowe. Jeśli spojrzy pan na... Pani Elżbieto, wstał, górując nade mną. Pani wyniki są co najwyżej wystarczające na magisterkę. I to na słabej uczelni. To jest poziom Politechniki Radomskiej, a nie Uniwersytetu Warszawskiego. Jestem rozczarowany. Obrócił się do okna, dając mi do zrozumienia, że audiencja skończona. Obrona za dwa tygodnie. Ale szczerze, nie marnowałbym czasu komisji. Sugeruję, żebyś wycofała pracę i zastanowiła się nad inną karierą. Może w finansach? Tam lubią ludzi, którzy potrafią liczyć. Wyszłam z jego gabinetu, trzymając się resztkami sił. Na korytarzu, oparta o zimną, ścianę Instytutu Fizyki, prawie się rozpłakałam. Prawie. Ale wtedy poczułam coś innego. Zimną, czystą furię. Bo widzisz, praca, którą mu dałam, była pułapką. Pamiętacie, jak mówiłam o paranoi? O drugim laboratorium? Przez ostatnie cztery miesiące pracowałam nad dwiema wersjami mojej tezy. Jedna była prawdziwa. Zawierała poprawne dane, skomplikowane, ale stabilne i weryfikowalne wyniki. Rewolucyjne, ale w sposób subtelny, naukowy. Tak druga wersja, ta, którą trzymał Czerwiński, była majstersztykiem sabotażu. Dane w tej wersji były sfałszowane, nie w sposób oczywisty. Nie. Zmieniłam jeden kluczowy parametr w podstawowym algorytmie symulacji. Drobna zmiana, którą mógłby zauważyć tylko ktoś, kto faktycznie powtórzyłby moje obliczenia od zera. Ta drobna zmiana sprawiała, że wyniki wyglądały spektakularnie, ale były fundamentalnie błędne. Każda próba replikacji tych badań, każda próba zbudowania fizycznego prototypu w oparciu o te dane zakończyłaby się katastrofą. Materiał byłby niestabilny, bezużyteczny. Wiedziałam, że Czerwiński jest arogancki. Wiedziałam, że jest leniwy. Wiedziałam, że nie przeczyta mojej pracy wystarczająco dokładnie, by zauważyć błąd. Zobaczy tylko błyszczące, imponujące wyniki, które będzie mógł przedstawić jako swoje. I dokładnie na to liczyłam. Obrona była farsą. Czerwiński publicznie mnie upokorzył. Powiedział, że moja metodologia jest naiwna, a wnioski banalne. Z przykrością muszę stwierdzić, powiedział, zwracając się do reszty komisji, która patrzyła w swoje notatki, bojąc się jego wzroku, że ta praca nie spełnia minimalnych wymogów. Ocena niedostateczna. Oblał mnie. Pięć lat pracy. Oblał mnie i zakończył moją karierę akademicką. Kiedy wychodziłam z sali, kompletnie otępiała, zatrzymał mnie na korytarzu. Uśmiechał się. Ten swój słynny, medialny uśmiech. Elżbieto, bez urazy, powiedział cicho, poprawiając mankiet. Nie każdy się do tego nadaje. Ale wiesz co? Jest w tej twojej pracy iskra. Kilka ciekawych pomysłów. Szkoda by było, żeby się zmarnowały. Co ma pan na myśli? Wychrypiałam. Zostaw mi notatki. Wszystkie twoje surowe dane. Może ja będę potrafił coś z tego zrobić. Oczywiście nie. Obiecuję, że wspomnę o tobie w publikacji. Ale powinnaś być wdzięczna. To będzie dla ciebie cenne doświadczenie edukacyjne. Zobaczyć, jak prawdziwy naukowiec przekuwa twoje bazgroły w coś wartościowego. Skinęłam głową, niezdolna do słowa. Wróciłam do mieszkania na Woli, włączyłam komputer i spakowałam dwie walizki. Wydałam ostatnie siedemset złotych na bilet lotniczy w jedną stronę do Berlina, gdzie moja przyjaciółka ze studiów miała wolną kanapę.
Zanim wyszłam, wysłałam dwie paczki. Pierwszą, zaadresowaną do Komitetu Etyki Uniwersytetu Warszawskiego, zawierała moją prawdziwą, poprawną pracę doktorską, z notarialnie poświadczoną datą sprzed roku. Drugą, zaadresowaną do redaktora naczelnego Global Journal of Material Science, ulubionego czasopisma Czerwińskiego, zawierała obie wersje mojej pracy, tę fałszywą, którą mu dałam, i tę prawdziwą, wraz z pełną dokumentacją moich podejrzeń i analizą fatalnego błędu, który ukryłam w tej pierwszej. Czerwiński myślał, że mnie zniszczył. Myślał, że wygrał. Nie miał pojęcia, że właśnie odpalił bombę zegarową, którą sam pomogłam mu zbudować. Berlin był ucieczką i więzieniem jednocześnie. Przyjechałam do Kasi, mojej przyjaciółki z czasów licencjatu, z dwiema walizkami i ujemnym saldem na koncie. Kasia była moją całkowitą przeciwnością. Pragmatyczna, energiczna. Pracowała jako programistka w dynamicznym startupie w Kreuzbergu. Jej mieszkanie było jasne, nowoczesne i pachniało drogą kawą, a nie chemikaliami. Ela, wyglądasz jak trup, powiedziała na powitanie, przytulając mnie mocno. Ale dobrze, że jesteś. Tu cię ten skurczybyk nie znajdzie. Pierwsze tygodnie były koszmarem. Budziłam się zlany potem o czwartej nad ranem, słysząc głos Czerwińskiego mówiący niedostateczna. W dzień snułam się po Berlinie, mieście zbyt głośnym i zbyt pełnym życia dla kogoś, kto czuł się martwy w środku. Upokorzenie było fizyczne. Czułam je jak ciężar w żołądku. Zaczęłam wątpić. Może Czerwiński miał rację? Może byłam po prostu za słaba? Może mój plan był naiwny? Kasia siłą wyciągała mnie z domu. Musisz jeść, Elka. Chodź, zjemy jakiegoś currywursta. Albo lepiej, kebaba na kotti. Poczujesz się jak w domu. Jej życzliwość była moją jedyną liną ratunkową. Gdybym była sama, pewnie wróciłabym do Łodzi i zatrudniła się w Żabce. Ale Kasia nie pozwalała mi się poddać. Pomogła mi znaleźć pracę. Nie w nauce, o tym nie mogło być mowy. Moje nazwisko było spalone. Kto zatrudniłby doktorantkę oblaną przez samego Czerwińskiego? Zaczęłam dawać korepetycje z chemii i fizyki dzieciakom bogatych niemieckich rodzin na Charlottenburgu. Płacili absurdalne pieniądze. pięćdziesiąt euro za godzinę za coś, co na uniwersytecie robiłam za darmo. Praca była mechaniczna. Tłumaczyłam im prawa Ohma i wiązania kowalencyjne, podczas gdy w głowie wciąż przetwarzałam równania nieliniowe z mojej tezy. Każdego dnia, po powrocie do mieszkania Kasi, wykonywałam ten sam rytuał. Logowałam się na stronę Global Journal of Material Science i wpisywałam nazwisko Czerwińskiego. Przez pierwszy miesiąc nic, drugi nic. Czerwiec, lipiec, sierpień. Cisza. Zaczęłam wpadać w panikę. A co jeśli on odkrył błąd? Co jeśli zdał sobie sprawę z pułapki i po prostu wyrzucił moją pracę do kosza, zostawiając mnie z piętnem porażki na zawsze? Albo, co gorsza, co jeśli naprawił błąd i opublikował poprawną wersję? Uspokój się, Mówiła Kasia, widząc, jak obsesyjnie odświeżam stronę. Aroganccy ludzie są przewidywalni. On jest zbyt arogancki i zbyt leniwy, żeby to sprawdzić. On chce tylko chwały. Daj mu czas. Miała rację. Czas nadszedł pod koniec października. Był zimny, deszczowy berliński wtorek. Wróciłam z korepetycji przemoczona do suchej nitki. Usiadłam z kubkiem herbaty przed laptopem. Wpisałam Czerwiński i wtedy to zobaczyłam. Artykuł był na stronie głównej. Najnowszy numer. Przełom w wydajności fotowoltaicznej. Nowa metodologia polimerów ciekłokrystalicznych. Autor profesor Marek Czerwiński. Kliknęłam. Moje serce waliło tak mocno, że bałam się, że pęknie. To była moja praca. Niepodobna. To była moja praca. Słowo w słowo. Mój wstęp. Moja metodologia. Moje wykresy. Te piękne, spektakularne, fałszywe wykresy. Moje wnioski. Nawet literówkę, którą celowo zostawiłam w bibliografii, skopiował bez zastanowienia. Poczułam dziwną mieszankę obrzydzenia i triumfu. Miałam ochotę zwymiotować i tańczyć jednocześnie. Ukradł to. Po prostu kopiuj wklej. Pięć lat mojego życia opublikowane pod jego nazwiskiem. Kasia! Krzyknęłam. Wbiegła do pokoju. Co? Pali się? Wskazałam na ekran. Kasia przeczytała tytuł, potem nazwisko autora, potem spojrzała na mnie. Jej twarz stężała. O kurwa! Zrobił to! Zrobił! Powiedziałam, czując, jak zimny spokój ogarnia moją wściekłość. Połknął haczyk. Z całym kołowrotkiem. Ale to nie był koniec. Czerwiński nie tylko opublikował. On się tym chwalił. W ciągu następnych kilku dni polskie media naukowe eksplodowały. Polski geniusz rewolucjonizuje energetykę, krzyczał nagłówek na Onecie. Profesor Czerwiński z U W z odkryciem na miarę Nobla, wtórowała Wirtualna Polska. Były wywiady w telewizji śniadaniowej, gdzie z tym swoim fałszywym, skromnym uśmiechem tłumaczył dziennikarce zawiłości fizyki polimerów. To były lata ciężkiej pracy, mówił, patrząc prosto w kamerę. Wielu zwątpiło. Miałem doktorantkę, bardzo miłą dziewczynę, ale niestety nie podołała. Musiałem przejąć jej badania i doprowadzić je do końca samemu. Czasami tak bywa w nauce. Potrzebne jest doświadczenie, którego młodym jeszcze brakuje. To było to zdanie. To doświadczenie, którego młodym jeszcze brakuje. To była ta sama protekcjonalna gadka, którą słyszałam w jego gabinecie. Idiota, mruknęła Kasia, czytając mi artykuł przez ramię. On naprawdę myśli, że jest nietykalny. I tu się myli, odpowiedziałam. Kasia wykorzystała swoje kontakty. Jej firma miała partnerów w Niemczech i Korei Południowej, którzy pracowali nad podobnymi technologiami. Poprosiła ich, żeby dyskretnie sprawdzili, co sądzą o przełomie Czerwińskiego E T.
Odpowiedzi nadeszły szybko. Na branżowych forach i w prywatnych e-mailach panowało zamieszanie. Próbowaliśmy to powtórzyć, pisał jeden inżynier z Monachium. Wyniki Czerwińskiego są niemożliwe. Nasze symulacje wybuchają. Coś jest głęboko nie tak z jego danymi bazowymi. Inny zespół z Seulu potwierdził. Materiał jest całkowicie niestabilny. Publikacja jest bezwartościowa, jeśli nie da się jej zreplikować. Bomba tykała i była głośniejsza, niż się spodziewałam. Przez sześć miesięcy żyłam jak duch. Czułam się oszukana, upokorzona i bezwartościowa. Ale teraz, widząc jego nazwisko pod moimi fałszywymi danymi, czułam tylko siłę. Odebrał mi doktorat. Odebrał mi pięć lat życia, ale dał mi coś w zamian. Idealne narzędzie do jego zniszczenia. Nadszedł czas na drugi etap. Wróciłam do mojego mieszkania na Woli, które wciąż opłacałam z pieniędzy za korepetycje, bo nie chciałam rezygnować z meldunku. W skrytce, którą trzymałam pod stertą starych ręczników, znajdowała się moja prawdziwa broń. Otworzyłam laptopa. Otworzyłam skrzynkę mailową. Miałam przygotowane dwa szkice. Pierwszy był do profesora Johannesa Rausinga, redaktora naczelnego Global Journal of Material Science, człowieka, który nienawidził oszustw naukowych bardziej niż czegokolwiek innego. Drugi był do profesor Anny Wojciechowskiej, przewodniczącej Komisji Etyki Uniwersytetu Warszawskiego, kobiety znanej z żelaznej dyscypliny i zerowej tolerancji dla plagiatów. Do obu e-maili załączyłam pliki. Moja prawdziwa, poprawna praca doktorska, z notarialnie poświadczoną datą sprzed roku. Sfałszowana wersja jej, którą opublikował Czerwiński, również z datą dowodzącą, że oddałam mu ją przed obroną. Nagranie audio z mojej obrony, gdzie Czerwiński nazywa moją pracę medytoczną i naiwną. Zawsze nagrywałam wykłady, a obrona była traktowana jak wykład. I najważniejsze, szczegółowa dziesięciostronicowa analiza techniczna, krok po kroku wyjaśniająca fatalny błąd, który umieściłam w sfałszowanej tezie i pokazująca, dlaczego każda próba jej replikacji musi skończyć się porażką. W temacie obu e-maili wpisałam to samo. Pilne. Oszustwo naukowe i plagiat w publikacji profesora Marka Czerwińskiego. Przez chwilę patrzyłam na przycisk Wyślij. To był ten moment. Nie ma odwrotu. Czerwiński powiedział mi, że powinnam być wdzięczna za doświadczenie edukacyjne. Miał rację. Nauczył mnie, że jeśli chcesz pokonać potwora, musisz zastawić na niego pułapkę, której nie będzie mógł się oprzeć. Nacisnęłam wyślij. Cisza po naciśnięciu wyślij była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Przez czterdzieści osiem godzin siedziałam w mieszkaniu Kasi, wpatrując się w pustą skrzynkę odbiorczą. Każde powiadomienie o spamie podnosiło mi ciśnienie. Zaczęłam znów wątpić. Czy zignorowali moje e-maile? Czy Czerwiński był tak potężny, że komisja etyki bała się go tknąć? Czy redaktor Rausing po prostu uznał mnie za szaloną, mściwą studentkę? Elka, idź spać, mówiła Kasia, kładąc mi rękę na ramieniu.
Wysłałaś. Teraz to już nie jest w twoich rękach. Maszyny ruszyły. Pierwsza odpowiedź nadeszła z Niemiec. Profesor Johannes Rausing, redaktor naczelny Global Journal of Material Science, odpisał osobiście o dwudziestej siedemnaście w nocy, w piątek. Jego e-mail był krótki, precyzyjny i pozbawiony emocji, jak chirurgiczne cięcie. Szanowna pani Nowak, otrzymałem pani materiały. Traktujemy zarzuty o rażące uchybienia w etyce naukowej i plagiat z najwyższą powagą. Mój zespół techniczny już wstępnie zweryfikował pani analizę dotyczącą błędów danych. Publikacja numer dwa tysiące dwadzieścia trzy cztery A Czerwiński. Zgadzamy się z pani oceną. Replikacja jest niemożliwa. Wszczęliśmy formalne dochodzenie. Profesor Czerwiński został powiadomiony i poproszony o natychmiastowe dostarczenie wszystkich surowych danych laboratoryjnych do weryfikacji. Z poważaniem, profesor doktor J. Rausing, nie dziękuję. Nie, przykro mi. Po prostu. Zgadzamy się z pani oceną. To wystarczyło. Czułam, jak pierwszy kamień spada mi z serca. Odpowiedź z Uniwersytetu Warszawskiego nadeszła następnego dnia rano. Profesor Wojciechowska była bardziej wylewna, ale równie stanowcza. Pani Elżbieto, jestem przerażona materiałami, które pani dostarczyła. Komisja etyki zbiera się w trybie nadzwyczajnym w najbliższy poniedziałek. Dziekan wydziału został poinformowany. Proszę być dostępną pod telefonem. W poniedziałek nie musiałam być dostępna pod telefonem. Musiałam go wyłączyć. Zaczęło się. Najpierw zadzwonił nieznany numer. Dzień dobry. Z tej strony. Nazwisko. Onet. Chcielibyśmy zapytać o pani relację z profesorem Czerwińskim. Potem kolejny. W P Nauka. Czy może pani skomentować? Ktoś musiał puścić parę. Albo z komisji, albo z redakcji. Polskie środowisko akademickie jest małe. Wszyscy się znają, a plotki rozchodzą się szybciej niż światło. Nie rozmawiaj z nimi, poradziła Kasia. Nie teraz. Twój głos jest w tych dokumentach. Niech one mówią. Miała rację. Nie musiałam nic mówić. Wystarczyło patrzeć. W środę Global Journal of Material Science opublikował oficjalną notę o zaniepokojeniu, Note of Concern, przy artykule Czerwińskiego, informując, że trwa dochodzenie w sprawie integralności danych. To był akademicki odpowiednik postawienia kogoś pod pręgierzem. Ale prawdziwa bomba wybuchła tydzień później. Czerwiński musiał spanikować. Zamiast dostarczyć surowe dane, których nie miał, bo sfałszowane dane wziął prosto z mojej tezy, a prawdziwych nigdy nie widział. Próbował atakować. Musiał powiedzieć komisji, że to ja sfałszowałam dane, a on jako promotor próbował ratować projekt. Ale zapomniał o jednym, o dacie na mojej prawdziwej pracy, tej notarialnie poświadczonej, tej, którą wysłałam do komisji etyki rok wcześniej, zanim jeszcze oddałam mu pułapkę. Uniwersytet nie miał wyjścia. Musieli chronić własną reputację. W piątek, dokładnie dwa tygodnie po wysłaniu przeze mnie e-maili, Onet opublikował artykuł na stronie głównej. Tytuł był druzgocący. Szok na Uniwersytecie Warszawskim. Profesor Gwiazda oskarżony o plagiat i celowe fałszerstwo naukowe. Artykuł był bezlitosny. Cytował fragmenty mojej analizy technicznej, anonimowo, jako analiza byłej studentki. Cytował ekspertów z Niemiec i Korei, którzy potwierdzali, że próbowali powtórzyć badania Czerwińskiego i ponieśli klęskę. Wspominał o Agacie, łącząc kropki i sugerując, że to nie był pierwszy raz. Czerwiński i z Polski geniusz stał się wrogiem publicznym numer jeden. Ludzie, którzy tydzień wcześniej bili mu brawo w telewizji śniadaniowej, teraz domagali się jego krwi. Jego upadek był szybszy, niż mogłam sobie wyobrazić. Uniwersytet zawiesił go natychmiast. Dziekan wydał oświadczenie, mówiąc o szoku i zerowej tolerancji. Komisja etyki jednomyślnie uznała go winnym rażącego naruszenia zasad etyki i plagiatu. Stracił granty. Jego nazwisko zniknęło ze strony instytutu. Mówiono, że zamknął się w swoim domu pod Warszawą i nie odbierał telefonów. Ale dla mnie zemsta nie była jeszcze pełna. Chciałam czegoś więcej niż tylko jego upadku. Chciałam odzyskać moje imię. Wtedy profesor Rausing zrobił coś bezprecedensowego. Miesiąc później Global Journal of Material Science oficjalnie wycofał retracted artykuł Czerwińskiego. Retrakcja jest największą hańbą w świecie nauki. Ale Rausing poszedł o krok dalej. W tym samym numerze opublikował pełny edytorial. Opisał w nim całą historię, jak promotor ukradł pracę doktorantki, nieświadomy, że praca ta zawierała celowo wprowadzony błąd, który obnażył jego oszustwo. Nie podał mojego nazwiska, chroniąc mnie. A potem, na stronie obok, opublikował nowy artykuł. Tytuł: Prawdziwa metodologia polimerów ciekłokrystalicznych. Stabilna i wydajna alternatywa. Autorka: magister Elżbieta Nowak. Opublikował moją prawdziwą pracę. Tę, którą Czerwiński nazwał medytoczną. Siedziałam w berlińskim mieszkaniu Kasi, pijąc tym razem bardzo drogie wino, które kupiłyśmy na tę okazję. Patrzyłam na swoje nazwisko, wydrukowane w jednym z najbardziej prestiżowych czasopism naukowych na świecie. Nie wróciłam na Uniwersytet Warszawski. Nie chciałam. Moja obrona odbyła się online, przed specjalną komisją z innego uniwersytetu powołaną do oceny mojej prawdziwej pracy. Przyznali mi tytuł doktora z wyróżnieniem, ale nauka przestała być moim życiem. Upokorzenie, którego doświadczyłam, wypaliło we mnie pasję do akademii. Zobaczyłam jej brzydką, polityczną stronę i nie chciałam mieć z tym nic wspólnego. Okazało się jednak, że umiejętności, których nauczyłam się przez te pięć lat, paranoiczna dbałość o szczegóły, zdolność do tworzenia skomplikowanych systemów i pułapek oraz analizowanie ogromnych ilości danych, są niezwykle cenne.
Dzisiaj pracuję w Berlinie. Kasia i ja założyłyśmy własny startup. Zajmujemy się cyberbezpieczeństwem i analizą danych dla firm technologicznych. Szukamy błędów w ich systemach. Można powiedzieć, że zawodowo zastawiam pułapki na aroganckich ludzi, którzy myślą, że są zbyt mądrzy, by dać się złapać. Nigdy więcej nie widziałam Czerwińskiego. Słyszałam, że próbował się odwoływać, że groził sądem, ale nikt nie chciał go reprezentować. Stracił wszystko. Został sam ze swoją arogancją i zretraktowanym artykułem, który na zawsze będzie wisiał w internecie jako pomnik jego oszustwa. Moja zemsta nie była głośna ani brutalna. Była cicha, precyzyjna i ostateczna. Była jak dobrze napisany kod. Nie zostawił śladów, po prostu wykonał zadanie. Czerwiński myślał, że uczy mnie, czym jest prawdziwa nauka, a ja nauczyłam go, czym są prawdziwe konsekwencje.